Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak, a to kolejny, 11. już odcinek z mojej serii Z kilofem przez świat. No i moi drodzy, dzisiaj, tak jak obiecywałem, znajdujemy się już w miejscu, które mi się bardzo, ale to bardzo spodobało. I okazało się, że no nie jestem do końca pewien, ale chyba było warto wybrać te ekstra duże biomy. Błąkałem się po tym świecie bardzo, bardzo długo, aż w końcu udało mi się znaleźć strefę klimatyczną nazwaną Extreme Hills. No i w niej właśnie się znajdujemy w tej chwili. Za chwilę oprowadzę was po okolicy, którą zwiedziłem już parę dni temu. Może te wszystkie góry nie są aż tak wielkie, jak mogłyby być, ale zdecydowanie dają mi mnóstwo możliwości rozbudowy. Bardzo mi się to wszystko podoba i chciałbym wam najpierw pokazać jeszcze trochę tą okolicę, ponieważ to nie są jedyne góry w pobliżu, te, które widzicie tutaj. Jest ich jeszcze dużo, dużo więcej. Muszę wam powiedzieć, że sam jeszcze nie zdążyłem się tak naprawdę zastanowić nad tym, w którym miejscu rozpocznę, powiedzmy, swoją rozbudowę, a raczej tak naprawdę w którym miejscu założę, powiedzmy, pierwszą podstawową kryjówkę. Tutaj jest kolejna wielka góra, tym razem trochę bardziej osamotniona, przynajmniej z tej strony się wydaje. Tak naprawdę z tamtej strony tej góry jeszcze chyba nie byłem. Za chwilę zajdzie słońce, natomiast to nie jest wielki problem. Właśnie, co ja bym jeszcze chciał wam powiedzieć? Z pewnością taką rzeczą jest to, że błąkając się tutaj po świecie natrafiłem na chyba 6 wiosek NPC w międzyczasie. Wow, patrzcie, jaka naprawdę wielka góra. Tamta jest naprawdę olbrzymia. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Przynajmniej moim zdaniem. Ja właśnie bardzo lubię takie góry w Minecrafcie. Są moim zdaniem naprawdę najładniejszą rzeczą, jaka może się tutaj tak naprawdę wygenerować. Natomiast co ja mówiłem, napotkałem 6 wiosek NPC i chyba jeszcze po tym jak przestałem nagrywać, chyba jeszcze ze dwie takie pustynne miejscówki, w których wiecie, na dole są 4 skrzynie ze skarbami. No przede wszystkim w wioskach NPC udało mi się znaleźć sporo, powiedzmy, drogocennych surowców. No może, no drogocennych, myślę, że można tak powiedzieć, ponieważ mam przy sobie już dużo żelaza, trochę złota i nawet, moi drodzy, obsydian i diamenty. Sami za chwilę to zobaczycie. Proszę bardzo, udało mi się też splądrować, powiedzmy, ich działki. Mam już prawie jeden stak marchewek, pół staka ziemniaków, które odkryłem przypadkiem, że można upiec. No może nie przypadkiem, ale tak trochę zgadywałem. Ale mamy też 9 sztuk obsydianu, 3 emeraldy, czyli szmaragdy, 3 diamenty, prawie jeden stak żelaza, 3 zapasowe żelazne napierśniki oraz trochę węgla. Węgiel akurat, węgla nie znalazłem u żadnych kowali wioskowych. Węgiel oczywiście wydobyłem samemu, ale ten węgiel już chyba miałem w większości wcześniej. Tam widać jeszcze jedną, kolejną wielką górę, już tak trochę na granicy widoczności, więc podejdziemy jeszcze tam. Na jej szczycie rosną drzewa.
To jest tutaj dosyć nietypowe w tej strefie, mi się wydaje. Tutaj mamy za to bardzo ładny kawałek, taki prawie całkowicie płaski, otoczony ze wszystkich stron tak naprawdę górami. Natomiast ta góra jest chyba jedną z największych. Mówię o tej górze, o tej, na którą teraz patrzę. Jest naprawdę, naprawdę spora i muszę wam powiedzieć, że jestem naprawdę zachwycony tą okolicą i że chyba zbyt często używam zwrotu naprawdę, ale wow. Ale serio, wszystko mi się strasznie tutaj podoba w tej okolicy. Pamiętam jakiś taki stary filmik o bodajże texture packach, w którym pokazywałem wam jakieś różne właśnie tekstury i zachwycałem się, o matko, jakie to jest piękne, jakie to jest piękne, a to jest jeszcze piękniejsze. No to mniej więcej tutaj odczuwam mniej więcej to samo. Chociaż naprawdę jakoś nie mogę tutaj uniknąć w tej chwili różnych, naprawdę różnorakich powtórzeń. A raz na przykład mówię mniej więcej dwa razy, raz mówię na przykład, muszę postarać się z tym walczyć, bo to wygląda tak, jakbym miał bardzo ograniczone słownictwo, a staram się pokazać przez cały czas, że tak właśnie nie jest. No dobra, ale tymczasem tak czy inaczej powinniśmy jednak zdecydować, w której górze rozpocznę budowę, powiedzmy, swojej kryjówki. Myślę, że to będzie jednak w tych okolicach, w których rozpocząłem odcinek nagrywać, ponieważ tam mamy taki ładny kawałek wody, mamy naprawdę kilka sporych gór, a potem tak naprawdę możemy to wszystko rozbudowywać. Mój plan jest generalnie taki, żeby cały ten obszar górski tutaj, w tych okolicach, w każdej górze mieć własne jaskinie. Powiedzmy, żeby cały ten teren był tak naprawdę już zagospodarowany moimi różnymi kryjówkami, farmami, hodowlami i tak dalej. A więc takie mam ambitne plany, a tutaj rozpocząłem odcinek chyba przy tym właśnie wodospadzie, być może trochę bardziej z tamtej strony. To jest chyba właśnie tam zacząłem nagrywać dzisiaj. A tak a propos w ogóle, to muszę wam powiedzieć, że tak naprawdę pewnie spędziłem aż 3 godziny przy komputerze szukając tego miejsca. Znaczy szukając nie tyle tego miejsca, bo to brzmi tak, jakbym wiedział, że takie miejsce gdzieś będzie. Nie tyle szukając tego miejsca, co po prostu szukając jakiegoś fajnego miejsca, którym okazało się być akurat to miejsce, w którym teraz jesteśmy. No dobra, więc myślę, moi drodzy, że moglibyśmy rozpocząć na przykład budowę naszej kryjówki w tej ścianie, która jest tutaj. Chyba że na przykład gdzieś niżej, na przykład tutaj. O, wiem, poczekajcie. Gdyby na przykład było tak, trochę się zamknąłem. Tutaj mamy wejście do jakiejś, powiedzmy, pierwszej jaskini i idzie taki most po powierzchni wody. Idzie, o, tam, do tego jak gdyby łuku w skale. To wygląda naprawdę zajebiście i to jest naturalnie ukształtowana taka skała. I gdyby szedł też tutaj na ląd, żeby można było wyjść na ląd, powiedzmy, bez pływania. I tam bym zaczął, powiem, rozbudowę w różne strony do góry. Do góry, powiedzmy, walnąłbym jakieś wyjście takie tutaj. Tu by był jakiś, powiedzmy, taras, można by tak zrobić taki powiedzmy poziomy pomost, taki tutaj widokowy przy ścianie skalnej i też zrobić taki most idący do tamtej skały tu, który by się łączył z tym przejściem tutaj dołem na przykład. Byłyby też jakieś struktury tutaj całkowicie podziemne, na przykład można by zrobić jakąś taką salę widokową, która by miała właśnie jak gdyby sufit na dnie morza, byłby oszklony i byłoby widać powiedzmy wodę i te góry jak gdyby od spodu. No, generalnie rzecz biorąc pomysłów mam sporo, ale nie zauważyłem w ogóle, że kończy mi się już całkowicie jedzenie. Znaczy nie tyle kończy jedzenie, co raczej zgłodniałem. A więc trzeba czym prędzej uzupełnić zapasy. <laughs> Może nie zapasy jedzenia, tylko raczej odgłodzić się, najeść się, po prostu się najeść i teraz możemy już zacząć myśleć nad tym, jak się zabrać do dzieła, tak naprawdę do robienia tego wszystkiego. Muszę też wam powiedzieć kilka rzeczy, które są w tej chwili dla mnie aktualne, dla was raczej nie będą na pewno w momencie, kiedy będę wrzucał ten odcinek na YouTube, a raczej w momencie, kiedy on się będzie upubliczniony, czy też opublikowany. Natomiast jakie są nowości takie w moim czasie, w tej chwili? Muszę powiedzieć, że po pierwsze zamówiłem nowy mikrofon, więc być może, znaczy najprawdopodobniej będzie znacznie lepsza jakość dźwięku, ponieważ jest to mikrofon, no nie jest jakiś taki super porządny, jak powiedzmy taki super profesjonalny, jak mikrofony tych wielu, wielu youtuberów, którzy mają, wiecie, <clears throat> dużo kasy powiedzmy na takie rzeczy, kupują sobie jakieś tam Blue Yeti i tak dalej. To wszystko jest naprawdę droga sprawa, takie mikrofony kosztują, no nie wiem, powiedzmy około, nie wiem, 700 zł, 600, 800, <clears throat> więc ja nie mam zamiaru chwilowo inwestować w coś tak drogiego, przynajmniej dla mnie, bo pamiętajcie o tym, że ja tak naprawdę cały czas nie mam własnych pieniędzy za bardzo, wszystko biorę od rodziców i coś tam oczywiście zarabiam na YouTube, ale wiecie, ale to nie jest fortuna, tyle mogę powiedzieć. Natomiast myślę, że ten mikrofon, który niedługo dostanę, będzie jak dla mnie wystarczający na dosyć długi czas. No a tymczasem rozpocznijmy w takim razie wkopywanie się tutaj. Kolejna rzecz, poczekajcie, jeszcze chyba miałem jedną rzecz do powiedzenia, a właśnie taka ciekawostka, w tej chwili, kiedy nagrywam ten odcinek, to myślę, że już w najbliższych kilku dniach zajmę się powiedzmy za uploadowanie na YouTube pierwszych odcinków z Kilofem przez Świat sezonu drugiego. Tak więc będziecie mieli co oglądać. W tym czasie, powiedzmy, przed tym uploadingiem właśnie na moim kanale była duża przerwa, powiedzmy dwutygodniowa we wrzucaniu materiałów, wybaczcie mi to, ale po prostu zajmowałem się akurat kręceniem tej serii, a także innych filmików, tak żeby mieć potem bezpieczny zapas. No dobra, natomiast nie ma sensu tak bezmyślnie kopać. Postawmy sobie najpierw tutaj toolboxa. Potrzebuję zrobić tak, po pierwsze skrzynię, żeby jak najszybciej móc, powiedzmy, zostawić tutaj mnóstwo rzeczy i odciążyć mój ekwipunek. A więc zrobimy sobie dużą, podwójną skrzynię.
Wrzucimy do niej tak naprawdę wszystko, co mam. O, nie zauważyłem nawet, ale dwie skrzynie już miałem wcześniej, a więc tutaj taki trochę fail z mojej strony. Możemy teraz wrzucić tutaj tak naprawdę wszystko, bo w zasadzie czemu by nie. Chwilowo nie muszę, powiedzmy, zastanawiać się, co jest mi potrzebne, a co nie. Po prostu wrzucę tutaj mniej więcej wszystko. Zostawię przy sobie łóżko, trochę jedzenia, powiedzmy, na czas budowania, kopania i tak dalej. Wezmę sobie oczywiście trochę materiałów takich podstawowych, no i drewno, ponieważ muszę zrobić sobie narzędzia. Kilofy akurat mam w tej chwili, natomiast przede wszystkim potrzebuję łopat, ponieważ łopaty też będą z pewnością przydatne. Powiedzmy, że zrobię... Wow, shit. Pomyliły mi się przyciski i... Znaczy, zapomniałem w ogóle, jak się tak naprawdę robi coś takiego, żeby jeden przedmiot się... Znaczy, chciałem, powiedzmy, kliknąłem shift z nadzieją, że zrobi mi się jedna łopata i od razu się przeniesie do ekwipunku, a tymczasem zrobiły mi się wszystkie łopaty, jakie mogłem zrobić z tą ilością drewna. No ale trudno, jakoś to przeżyję. Powiedzmy i tak za jakiś czas dzięki temu nie będę musiał już szykować większej ilości łopat. Jedyny problem z tym związany jest taki, że chciałbym jeszcze mieć, powiedzmy, kilka siekier. W ogóle muszę wyruszyć przede wszystkim na powiedzmy, no nie tyle łowy, ale na poszukiwanie drewna, ponieważ drewna w tej chwili, jak widzicie, mam malutko, a raczej zero. Mam dokładnie zero drewna i to po prostu wymaga naprawy, znaczy wymaga poprawy, powiedzmy. No dobra, więc zaczniemy od stworzenia, myślę, tego takiego pomostu wodnego, który będzie szedł tam na ląd. Potem postaram się tutaj trochę ogarnąć to miejsce, tu. Mogę tu już wstawić łóżko, na wszelki wypadek. No i okej. Pomost chwilowo będzie w wersji roboczej, czyli będzie on cienki i niezbyt powiedzmy luksusowy, ekskluzywny, czyli będzie po prostu z cobblestone'a. Natomiast chwilowo, jak sami wiecie, powiedzmy, nawet tego cobblestone'a pewnie by mi zabrakło, gdybym robił taki gruby pomost o grubości 3 kratek, więc od którego zacząłem, więc muszę na wszelki wypadek, powiedzmy, zmienić plany i robić ten pomost w wersji trochę cieńszej. Mógłbym też tak naprawdę zrobić pomost po prostu dotąd i wiecie co? To będzie taka chwilowa naprawdę wersja super robocza, po prostu na czas, którego będę potrzebował na ogarnięcie tutaj wszystkiego, na jakieś takie właściwe tak naprawdę rozpoczęcie rozbudowy, zbierania materiałów i tak dalej. A więc to będzie taka wersja naprawdę uboga, brzydka, mało skomplikowana, wąska i tak dalej. Natomiast oczywiście w przyszłości wszystko tutaj jeszcze poprawię, rozbuduję i tak dalej. Tymczasem zachodzi słońce, czyli jakimś cudem na gadaniu minęło mi już chyba 12 minut bodajże trwa dzień w Minecrafcie. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że właśnie tyle czasu już musiało minąć od początku odcinka jeszcze trochę więcej minęło czasu. No dobra, więc pójdźmy teraz w takim razie do łóżka.
I jak się tylko prześpię, wyśpię i tak dalej, pójdę na poszukiwanie jakichś drzew. Nie będę chwilowo rozwalał tego drzewa tutaj najbliższego. Postaram się znaleźć raczej jakieś trochę dalsze drzewo. No i oczywiście będę musiał, mam przy sobie cobblestone'a, będę musiał tak naprawdę najpierw wyrąbać trochę drewna gołą ręką, żeby móc stworzyć w ogóle jakąś siekierę, ponieważ całe drewno przypadkowo zużyłem na łopaty. Okej, a więc będę musiał teraz jakoś ogarnąć w ogóle, gdzie tu jest najbliższy las. Mam nadzieję, że nie jesteśmy otoczeni ze wszystkich stron pustynią, ale to by było mało prawdopodobne. Swoją drogą zapiszę sobie współrzędne, w których teraz jesteśmy. Jak widzicie, przewędrowałem kawał, kawał świata. I chwilowo jesteśmy gdzie? 5653 na minus 12 215. Matko Boska, jakie wielkie liczby. Wezmę to sobie w kółeczko, żeby zapamiętać. No i w takim razie ruszamy na kierunek wschodni w poszukiwaniu jakiegoś lasu. I muszę wam powiedzieć, jak tak naprawdę wyglądała ta moja wędrówka do tego miejsca. Wyglądała tak, że na początku kontynuowałem podróż na... Zobaczę, może tutaj będzie widać jakiś las z góry. No chyba nie. Na początku kontynuowałem podróż nie na wschód, tylko na północ. No i tak dowędrowałem powiedzmy do około 25 tysięcy kratek na północ i muszę wam powiedzieć, znaczy od punktu zerowego. Oczywiście muszę wam powiedzieć, że stało się coś dziwnego, czyli rozpoczął się ocean. No i okej, ocean jak ocean, natomiast płynąłem tym oceanem, płynąłem i przepłynąłem 6000 kratek, nie napotykając niczego większego niż wyspa powiedzmy 5 na 5. Więc stwierdziłem, że najprawdopodobniej, nie wiem, jest jakiś bug albo po prostu takie ograniczenie mapy, jakieś dziwne, o którym nigdy nie słyszałem i że nie znajdę już po prostu tak naprawdę nic dalej. Więc wczytałem save'a, którego przezornie zrobiłem wcześniej, w miejscu, w którym skończyłem 10. odcinek z serii. Wczytałem save'a i postanowiłem podróżować na południowy wschód. No i ta wędrówka opłaciła się, powiedzmy, i okazała się warta zachodu, a raczej wschodu, ponieważ udało mi się dosyć szybko dotrzeć do jakichś lądów, które nie skończyły się od razu, tylko kontynuowały się, znaczy powiedzmy ciągnęły się dalej i dalej, aż w końcu dotarłem tutaj, gdzie szczęśliwie mogłem zapisać grę i rozpocząć dzisiejszy odcinek. A tymczasem lasu ani widu, ani słychu, tymczasem jesteśmy cały czas w strefie klimatycznej, której od tak dawna szukałem, i tak naprawdę mam coraz większe wątpliwości co do tego, czy było warto. Ponieważ oczywiście ta strefa bardzo mi się podoba, nie będę nagle zmieniał zdania, naprawdę jest bardzo ładna, natomiast jak sami widzicie, nie ma tutaj za bardzo drewna, nie ma tutaj za bardzo drzew i do najbliższego lasu najprawdopodobniej będę miał spory kawał drogi.
Mógłbym oczywiście tak naprawdę, wiecie co, myślę, że... Ej, nie wiem, bo tak naprawdę drewna to ja cholera jasna po prostu potrzebuję. Bardzo. I nawet jak wyrąbię te kilka drzewek, które napotkam tutaj po drodze, to mi tego drewna z pewnością nie wystarczy. Łóżko zostawiłem bardzo mądrze na miejscu, a więc jeśli chcę przeżyć to wszystko, to będę musiał wrócić przed zachodem słońca. Wiecie co, myślę, że popełniłem błąd, duży błąd i teraz wrócę. <laughs> Teraz wrócę z powrotem do swojej, powiedzmy, chwilowej bazy, tymczasowej bazy i co zrobię? Przed następnym odcinkiem spróbuję poszukać jakiegoś lasu, zdobyć trochę drewna, a nawet jeśli nie, to powiedzmy wyrąbać wszystkie drzewa, jakie znajdę w pobliżu, takie jak te samotne drzewka tutaj w zasięgu wzroku. No i rozpocznę odcinek, kiedy już będę miał powiedzmy wystarczająco dużo drewna, żeby tam coś w ogóle móc zacząć robić, wiecie, zrobić sobie jakieś narzędzia dodatkowe i tak dalej. Niestety, mówię wam, to była spora głupota, że kliknąłem ten shift wtedy i zużyłem całe drewno na łopaty, no ale już nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, była po prostu pomyłka, uczciwa pomyłka i no i nie ma w zasadzie co, powiedzmy, się bardzo martwić. Wystarczy po prostu znaleźć jakiś las, który tak czy inaczej w końcu musiałbym znaleźć, ponieważ w Minecrafcie po prostu trzeba mieć drewno. Oczywiście mógłbym tak naprawdę, jak tak sobie myślę, poszukać tak naprawdę, rozwalić te wszystkie drzewa w pobliżu i zasadzić swój własny las, który bym podsiewał mączką kostną regularnie, żeby po prostu mieć drewno w każdym momencie, kiedy będę tego chciał. Tylko że po pierwsze musiałbym mieć dużo mączki kostnej, żeby to w miarę, powiedzmy, wystarczało na moje zapotrzebowanie na drewno. Zobaczmy, jak tam moje współrzędne. 12 215, czyli powinienem iść bardziej na południe. No i jeszcze trochę na wschód, cholera. Tutaj lepiej nie będę wchodził, ponieważ tutaj bardzo możliwe, że czają się na mnie, szykują się, powiedzmy, ostrzą szpony różne potwory. Ta krowa na pewno nie jest potworem, ale z pewnością jakieś tam zombiaki czy szkielety są w ciemnościach i czekają tylko, aż jakiś nie ten roztrzepany wędrowiec, taki jak ja, wejdzie tam. Cóż, tak naprawdę na pewną śmierć. Dobra, więc znajdę teraz moją bazę, zakończę odcinek i zobaczymy się przy następnej okazji. Natomiast co jeszcze chciałem powiedzieć? No tak, właśnie, a propos tego planu stworzenia sztucznego, powiedzmy, lasu, takiego własnoręcznie zrobionego, zasadzonego i tak dalej. Brzmi ten plan całkiem nieźle. Jeśli nie uda mi się faktycznie w pobliżu znaleźć żadnego, a to żadnego lasu, to najprawdopodobniej ucieknę się właśnie do takiej metody. Musimy jeszcze przejść około 100 kratek na południe? Nie, na zachód, sorry.
No i to jest właśnie ta skała, przy której powiedzmy rozpoczęliśmy naszą rozbudowę, chociaż tak naprawdę nie wiem, czy można to nazwać w ogóle jakimkolwiek rozpoczęciem. Wybudowaliśmy, znaczy ja wybudowałem kawałek powiedzmy kamiennego, brzydkiego pomostu i małą dziurę w skale, która tak naprawdę w skali całej tej skały jest malutką, malutką dziurką, taką jak kornik może zrobić w pniu drzewa. No, może oczywiście trochę przesadzam, ale wiecie o co chodzi. Tak naprawdę chodzi o to, że nie zrobiliśmy w tym odcinku zbyt wiele. No ale cóż, w następnym z pewnością będzie lepiej, będzie bardziej produktywny. No ale przynajmniej coś zacząłem, trzeba było po prostu taki odcinek zrobić, żeby zastanowić się nad tym, jak to wszystko będzie wyglądać. Wiecie, jak tak się człowiek zastanawia, gadając na głos, to zawsze łatwiej to wychodzi niż kiedy próbuje tak sobie coś zaplanować w myślach. Okej, a więc moi drodzy, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, pozdrawiam was i do usłyszenia przy najbliższej okazji w kolejnym odcinku z tej serii albo i z innej. Cześć!